I trzy. No i sama, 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 sama. Brawo!
No.
Tak jest.
<laughs> Powinno być, patrz, nie umiesz.
Nie umiem.
Jest. Hop, pom.
O! <laughs>
<laughs> Piąteczka kapitana i Liany.
Dobre. Czekaj. Esperare. <laughs> Dobra, zrobimy.
Ja bym wolała być po drugiej.
Dobra. Preparację do obrotów. Tak?
O, tu.
Tu, tak? Nie. Tu? Dobra. No to czekaj, to zrobimy obroty. To chodź, pierw na razie synchronizujemy się za chwilę. Teraz spróbujemy solo. Klik, na razie tyle. Hop, klik, hop. Czekaj, zobacz, co robisz. Bum. Stań tam, bo musisz na mnie patrzeć. Hop. Popatrz, co robiłaś? Co to było?
<laughs> Do roboty.
Dobra. Hop. Chcesz zrobić <clears throat> to tak jak czasami robię, o tak.
No dobra, no.
Czyli normalnie, na razie tylko same skręty, żeby skoordynować ciało. Tak? No to próbujemy.
Mhm.
I za mną. Hop i zobaczysz, co się wydarzy, kiedy zrobię tak jak ty. Jak ci ciało pójdzie. Widzisz, nie chce ci się iść dalej, bo ciało jest zdesynchronizowane. Pach, pach, pach. I teraz uwaga, na prawej. Pach, ciach, pach, ciach, pach, ciach, pach, ciach, pach. Dobra. Dobra. Te mięśnie, jak się skręcasz, to ci idą o w ten sposób, a powinny równo iść, powinno się równo, wiesz, rozciągać. O.
Mhm.
Dobra. No i tutaj.
A możesz mieć milszy dotyk, a nie...
O, przepraszam. Mam miły dotyk. Nie, mam miły dotyk, bo się ale się napinasz.
To jest miłe? To jest miłe?
Nie, nie jest miłe.
No właśnie.
Dobra, to będę delikatniejszy. Dobra. To spróbuj zapanować nad tymi mięśniami tutaj. No. Hop. Hop.
Hop. Hop.
No.
Super, super. Różnica jest. Tak? Tak. Zobacz teraz na moje mięśnie.
To się musisz rozebrać.
Hop. A, tak, tak. <laughs> Hop. Hop. A teraz troszeczkę u ciebie.
Bo się próbuję ten.
Tak, rozciągasz za bardzo. Hop. Bardziej pomyśl o core. Hop. Klik. Hop. I teraz kiedy dostawiasz, to możesz zrobić to, co zrobiłaś. Rozciągnij plecy. Hop. I teraz klik.
Mhm.
Spróbuj.
Czekaj.
Tak, dobrze.
Bo tu.
Hop. Ciach. Hop. Ciach. Hop. No, przepaść jest. Tak. Tak, tak, tak. Super. No, różnica jest ogromna. Hop. Hop. I zobacz od razu pierwszy trójkąt, jak wygląda sensualnie, zmysłowo. O, właśnie. <laughs> Dobra. I teraz w drugą stronę. Minka.
<laughs>
I. Hop.
Czekaj, bo się jeszcze nie ten.
Dobra. I. Hop. Klik.
A, tylko to.
Klik. Te kilka ćwiczeń nam wystarczą, żeby się lepiej obracać. Hop. Klik. Hop. Klik. Hop. Klik. I uwaga. I z głowy. I znowu. Hop na lewej. Hop. Tak. Hop. Tak. Super. 180. W prawo. Hop. Klik. Klik. Hop. Klik. Klik. Stop. Dobra. I teraz jedna rzecz, czekaj. Zobacz na tą część pleców, a u ciebie jest coś takiego.
Zginam kolano.
Zginasz kolana za bardzo. Hop, one mają być tylko odblokowane i to jest tak, że spróbuj po prostu skopiować to, co teraz robię.
Mhm.
Tak? Hop. No, po prostu naturalnie jest. Mhm. Stop. I teraz, o, tu jeszcze ściągnij. Mhm. Super. Mhm.
I będzie znowu, tak? Hop, klik. Hop, hop. I zatrzymaj się i popatrz na mnie. Hop, klik, hop, klik. Klik. Hop, klik. I spróbuj ze mną.
Mhm.
Hop, i. Dobra, widzę jedną rzecz, gdzieś jest jakieś napięcie. Popatrz na tą rękę. Spróbuję skopiować ciebie.
Mhm.
A teraz? A. A,
Dobra.
myślę, że to związane jest z centrum. A. Widzisz, masz tą kontrolę. I tak jest. I skarbie. I to jest wszystko. To jest ta kontrola nad przestrzenią. I na przykład jak ja będę obracał dwa obroty i ja nie będę pewien, co będę chciał, bo czasami jest tak, to ty jesteś pewna, że na przykład obracasz mnie, ty coś zmieniasz, a ty, a on robi to.
Mhm.
A teraz hop.
Mhm.
I ciało wtedy, o na przykład takie rzeczy typu, że za tą rękę robię coś takiego, o właśnie, o tak, no i właśnie tu jest ten problem, ty zrób to samo, mi, tak?
Mhm. Mhm.
I zobacz, tak, dobrze trzymam? Tak. Teraz zobacz, ty robisz to. O widzisz, i ta ręka, przez to, że nie ma kontroli razem z ciałem, nie wiesz, co dalej zrobić. A kiedy będziesz miała kontrolę, zobacz, to ja jestem, to ty robisz to.
Mhm.
Cały proces tego obrotu ja kontroluję. Bo my nie tańczymy izotonicznie, płasko, tak wiesz, bezpłciowo, tylko tańczymy dynamicznie, więc my potrzebujemy bardzo tej kontroli. No spróbuj, ja teraz tobie to zrobię. Spróbuj kontrolować tą rękę. To ty kontrolujesz to. Super. A jeszcze w samym procesie. Jakbyś to ty przejęła teraz obrót. Ty się napędzasz tam, fajnie, a nie napędzaj się, tylko spróbuj na razie kontrolować cały proces skrętu.
Mhm.
Cały proces skrętu. Cały proces, no właśnie. I tak jest super, i tak jest lepiej. Jeszcze raz, teraz ja. No spróbuj, zobacz. Ja już tutaj, a ty robisz to, zobacz. Hop.
Mhm.
Jakby tylko tyle zrób. Ja ciebie, tak.
<laughs>
Spróbuj cały proces kontroli, to ty kontroluj. Kontroluj. Już tu nie ma kontroli. Spróbuj. Kontroluj.
Fajnie. Ja tylko czuję coś takiego u ciebie, że masz bardzo dobrze związaną rękę z ciałem i ja cię tak, wiesz, prowadzę, a ja chcę od ciebie, spróbuj mi pomóc słowami. Zobacz. Patrz. Ja czuję to, a ja kontroluję, zobacz.
Tworzysz objętość.
Zobacz. Otworzę objętość, dokładnie. I cokolwiek się zdarzy, ja jestem gotowy na to. Tak? Spróbuj. No i stwórz objętość. Tu rękę, tu, tu. No, lepiej, ale ty coś robisz takiego, że kątem, a ja tworzę objętość tak. Zobacz, gdzie ja mam kąt ręki. Ty masz tak, tak. Zobacz. O, tu.
No.
A ja mam... Widzisz?
Mhm. Obejmujące, dobra.
Obejmujące. Tu coś kombinujesz.
<laughs> Ja.
Co ty kombinujesz? I to ci przeszkadza. No, spróbuj, to ty się obracasz. Już za późno, już za późno jest.
Cicho pomyślę. <laughs>
Aha, to poczekaj, tak jak ja to robię? Zobacz, jak ty mnie obracasz. Zobacz. Dzisiaj się skręcam maksymalnie. Super! Uhu! I tam coś zakombinowałaś na końcu, ale i tak jest zajebiście. No, ale początek jest super. Czułaś to? Skręć mocniej. I tutaj, ciu, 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 zobacz, co się dzieje. Zobacz na rękę.
No, cicho.
Tak? Objętość. Stwórz objętość. Skręć się maksymalnie. Stwórz objętość. Stwórz objętość. Super. Nie puszcz ręki. Stwórz objętość. Teraz kontroluj. Kontroluj. Nie odpychaj się ode mnie. Czekaj, kochanie, jak ja to... Jeszcze raz, ale jest lepiej. Jak ja to robię, zobacz. O, ja się nie odpycham. Widzisz? Widzisz? Zobacz, zobacz, zobacz. Hop. Poproszę mi to powtórzyć.
Załóż sobie obcasy.
Myślę, że bym teraz zrobił, bo tu nie chodzi o to. Chodzi o to.
Ja bym wszystko zrobił.
Nie, nie wiem, zrobię.
Wszystko bym zrobił.
Weź ty. Dobra, trenuj, trenuj, trenuj. Pomyśl, stwórz objętość. Stwórz, już tutaj jest kaplica. Tak? Tu za dużo. Skręć tylko ciało. Skręć i stop. I teraz stwórz objętość. Nie pchaj mnie, tylko trzymaj się sama. Sama odpychaj się od swojej objętości. Już mnie pchnęłaś. Już odpychasz się ode mnie. Nie odpychaj się.
Boże, tak.
Nie odpychaj się ode mnie. Nie odpychaj się.
Ja sobie pomagam.
Nie pomagaj, nie odpychaj się. Sama. Sama. Już ręka związana z korem. Tam co ty kombinujesz? Tam odpychasz się jak na sankach.
Hulajnogę mi daj.
Jak na hulajnodze. Jeszcze raz, patrzymy na mnie.
Ja wiem, widzę, tylko kurde, nie umiem.
Czekaj, patrzymy na mnie, patrzymy na mnie, patrzymy na mnie, zobacz. Hop, zobacz. I tutaj, tu tworzę. Między moją ręką, zobacz, sam skręcam. Dawaj. Ale ja to będę już efektem dodanym do tego twojego obrotu. On będzie jeszcze dynamiczniejszy. No i sama, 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 sama. Brawo!
No.
Tak jest.
<laughs> Powinno być, patrz, nie umiesz.
Nie umiem?
Jest. Hop, pom.
O! <laughs>
<laughs> Piąteczka kapitana i Liany.
Dobre. Czekaj.
<laughs>